W Lubańskim Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej rozpoczął się kolejny cykl szkoleń dla funkcjonariuszy z jednostek organizacyjnych tej formacji.
Rozpoczął się pracowity rok dla Ośrodka Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu. Oprócz szkoleń kwalifikowanych dla nowo przyjętych funkcjonariuszy Straży Granicznej w służbie przygotowawczej, są to szkolenia z zakresu szkolenia podstawowego i szkolenia podoficerskiego, gdzie szkoli się aż ponad 100 funkcjonariuszy z Bieszczadzkiego i Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej.
Podczas szkoleń w OSS SG funkcjonariusze Służby Granicznej m.in. ćwiczą udzielanie pierwszej pomocy przedmedycznej.
Ośrodek w swojej dyspozycji ma trzy szkolenia. Jest to szkolenie pierwsze, jest to szkolenie jednodniowe, podstawy udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Później mamy trzydniowe szkolenia, udzielanie pierwszej pomocy przedmedycznej i szkolenia z zakresu pierwszej pomocy kwalifikowanej. Jest to szkolenie dziewięciodniowe. Każdy z funkcjonariuszy już wcześniej gdzieś przechodził jakieś szkolenia z zakresu pierwszej pomocy. Tutaj doskonalimy swoje umiejętności, zarówno w opatrywaniu ran, wszelkiego rodzaju zranień, połamań, jak również resuscytacji krążeniowo-oddechowej. I głównie na tym się skupiamy.
Słuchacze szkoły ćwiczą również ewakuację z rozbitego samochodu.
Każdy indywidualnie funkcjonariusz będzie mógł przećwiczyć ewakuację z pojazdu osoby poszkodowanej z wykorzystaniem fantomów ewakuacyjnych. Jest to niezbędna wiedza, która jest pomocna w życiu codziennym, jak i w służbie. Każdy funkcjonariusz może ją wykorzystać, ratując życie na przykład swojego kolegi lub będąc świadkiem wypadku komunikacyjnego. Ponadto w naszej szkole kadra dydaktyczna, jak również słuchacze nowo przyjęci, nasi młodzi adepci służby granicznej, również mogą uczestniczyć w takich intensywnych kursach z zakresu samoewakuacji i ewakuacji z pojazdu.
Ośrodek Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu powołano z dniem 1 października 2009 roku w miejsce zlikwidowanego Łużyckiego Oddziału Straży Granicznej i Ośrodka Tresury Psów Służbowych SG. Szkoła jest trzecią po Koszalinie i Kętrzynie placówką szkoleniową tej formacji i jednocześnie pełni funkcję Akademii Partnerskiej Frontexu.